Szanowni Panowie Ministrowie, Ekscelencje Księży Biskupie, Szanowni Panowie Generałowie, Admirałowie, dowódcy Wojska Polskiego, czcigodni kombatanci, żołnierze Wojska Polskiego, droga młodzieży, Szanowni Państwo, wszyscy zebrani w tym rzeczywiście szczególnym miejscu, w szczególnym czasie. Miejsce szczególne dlatego, że zebraliśmy się na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego. Marszałek Piłsudski, jego czyn niepodległościowy, to wszystko złożyło się na to, że po stu dwudziestu trzech latach wybiliśmy się na niepodległość. A dzień szczególny dlatego, że spotykamy się w przeddzień święta niepodległości. Już ponad sto lat temu doszło do tego wiekopomnego wydarzenia, kiedy Polacy odzyskali niepodległość. Dla nas, Polaków, niepodległość jest czymś wyjątkowym. Nie szczędzimy krwi, ofiar do tego, żeby niepodległość utrzymać, żeby niepodległość zdobyć. Tak było w osiemnastym wieku, kiedy to do walki ruszyli konfederaci barscy, czy kiedy pod dowództwem Tadeusza Kościuszki wybuchła insurekcja. Tak było w dziewiętnastym wieku, kiedy to powstańcy stawali do boju o wolną, niepodległą Rzeczpospolitą. Tak było w końcu podczas pierwszej wojny światowej. Zakończona sukcesem była ta batalia. Polska odzyskała niepodległość. Niestety osiemdziesiąt lat temu na podstawie paktu zawartego przez naszych sąsiadów doszło do kolejnego rozbioru Polski. Po drugiej wojnie światowej, a jeszcze i w trakcie drugiej wojny światowej przecież wspaniała organizacja, Armia Krajowa, inne organizacje niepodległościowe, stworzyliśmy wówczas, nasi przodkowie, taką organizację, która nie miała precedensu w historii. Powstało Polskie Państwo Podziemne. W Warszawie wybuchło powstanie. Wszystkich tych ludzi, wielkich ludzi, bohaterów łączyła idea wolnej Polski.
Po formalnym zakończeniu drugiej wojny światowej żołnierze wyklęci, ludzie o niezłomnym charakterze, nie pogodzili się z tym, że władzę w Polsce sprawowali nominaci moskiewscy. Oni też stanowią ważny element naszej tożsamości narodowej, naszej tożsamości polskiej. To są ludzie, o których pamiętamy, którym oddajemy hołd. Ale pamiętamy też o żołnierzach Wojska Polskiego, którzy dziś bronią naszego bezpieczeństwa, stoją na straży naszego bezpieczeństwa. Pamiętamy o weteranach, pamiętamy o tych, którzy polegli na misjach. Na misjach, których zadaniem jest właśnie zapewnienie bezpieczeństwa. Pamiętamy o tych, którzy dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku jechali, aby uczcić właśnie pamięć skrytobójczo pomordowanych polskich oficerów w Katyniu. To nieopodal stąd jest pomnik profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczypospolitej, zwierzchnika Sił Zbrojnych. To też nieopodal stąd, na placu Piłsudskiego, jest pomnik ofiar katastrofy smoleńskiej. Wśród tych ofiar byli przecież najwyżsi rangą dowódcy Wojska Polskiego. Jechali do Katynia, żeby upamiętnić czyn niepodległościowy żołnierzy, którzy zostali skrytobójczo pomordowani przez komunistyczną Rosję. Ta pamięć jest trwała, ta pamięć jest wieczna. Jutro na tym placu, na placu Marszałka Piłsudskiego, przed grobem nieznanego żołnierza, a więc młodego człowieka, który poległ w obronie granic Rzeczypospolitej wtedy, kiedy nasza ojczyzna wybijała się na niepodległość, z udziałem prezydenta Rzeczypospolitej, pana Andrzeja Dudy, zwierzchnika Sił Zbrojnych, będziemy również oddawać hołd tym wszystkim, którym zawdzięczamy naszą wolność. Wtedy, jutro, zachęcam, żebyśmy jak najliczniej zgromadzili się właśnie o godzinie dwunastej w samo południe i żebyśmy razem z żołnierzami Wojska Polskiego odśpiewali pieśń reprezentacyjną Wojska Polskiego. Otóż w dwa tysiące osiemnastym roku zmieniłem ceremoniał wojskowy. Dzięki temu żołnierze Wojska Polskiego śpiewają hymn naszej ojczyzny. Słyszeliśmy przed chwilą, jak pięknie śpiewają, jak brzmi, jak silnie brzmi hymn Rzeczypospolitej Polskiej. Jutro wspólnie z żołnierzami zaśpiewamy pieśń reprezentacyjną Wojska Polskiego, a więc Marsz Pierwszej Brygady.
Ale także jutro o godzinie siedemnastej, tu nieopodal, na krakowskim Przedmieściu, przy Pałacu Prezydenckim, będziemy mogli wspólnie z prezydentem Rzeczypospolitej, ze zwierzchnikiem Sił Zbrojnych, z panem Andrzejem Dudą zaśpiewać piosenki wojskowe właśnie z okresu sprzed stu lat, wtedy kiedy Polska wybijała się na niepodległość. Tak jak pierwszego sierpnia tu na tym placu Marszałka Piłsudskiego spotykamy się, żeby śpiewać piosenki powstańcze, tak jutro o godzinie siedemnastej serdecznie zapraszam, żebyśmy zaśpiewali pieśni wojskowe. Szanujemy żołnierzy Wojska Polskiego. Wojsko Polskie jest dla nas wielką wartością. Wokół Wojska Polskiego zbieramy się, gromadzimy się, jednoczymy się, żeby pamiętać o naszej przeszłości, ale żeby także pielęgnować to wszystko, co dla nas jest najważniejsze, a więc niepodległość i bezpieczeństwo. Dziękuję.